Cześć, jestem w trakcie dopasowywania klientowi na miejscu w naszym salonie, który, przypomnę, mieści się w Opolu, ulicy Gawędy 70. Spodnie tekstylne. Tu akurat klient będzie chciał spodnie zabudowane z membraną, które pasują do kurtki Ozone Tour. My mamy na swoim stanie cały czas spodnie tekstylne, ale ze steel meshem, głównie na wiosnę, lato i one mi najczęściej się sprzedają. Jak w przypadku tak jak klient będzie chciał takie bardziej zabudowane, to one służą nam jako sprawdzenie rozmiaru. Tutaj mamy L-kę, więc wiem, że taki rozmiar będzie ok. No i teraz przechodzę do głównego tematu ochraniaczy w spodniach tekstylnych. Osoby troszeczkę z krótszymi nogami będą mieć problem, bo te spodnie są raczej regular i będziecie mieć troszeczkę za długie nogawki. I teraz jak ustawić sobie, bo od wewnątrz jak sobie tam sprawdzicie, to protektory są na rzepach. Jak macie kolano, to nie na samym górze, gdzieś tutaj na udzie, tylko my musimy mieć na tej wysokości protektor, bo jak zegnij kolano proszę, ten protektor nie ma nas chronić tutaj, tylko ma nas chronić w tej, tutaj uderzamy tą stroną, czyli protektor ma być tutaj, zobaczcie. Więc jak go damy na stojąco, jak stoimy na wprost, wyprostuj proszę kolano, jak on będzie tutaj, bo nam się tak wydaje, no to wtedy braknie nam tego protektora w miejscu, gdzie uderzamy kolanem. Więc to jest jeszcze bardzo ważne. Złóż, zegnij kolanko jeszcze raz. Zegnij, zegnij, zegnij. Ok. I zobacz. I wtedy on jak jest tutaj, no to chroni nam bardzo fajnie kolano, a tutaj na pewno nie uderzycie, uwierzcie mi, znamy się na rzeczy, bo dużo jeździmy. A te spodnie są też fajnie elastyczne, więc na lato z siateczką idealne, więc pamiętajcie, nie za wysoko, nie za nisko, ma być na tej wysokości kolana.